A jednak, proszę Państwa, Ferrari wystąpi na Monzy bez kar. Sprawdzili samochód, sprawdzili wszystkie możliwe komponenty od ERS-u po silnik, po wszystkie możliwe trybiki, które się znajdowały i to w skrzyni biegów, i to w poszczególnych komponentach silnika i wystartują tutaj, proszę Państwa, z jak najwyższych pól tylko potrafią. W tym momencie mamy kwalifikację, czwarta i szósta pozycja Q3 już w pełni. Pierwsze przejazdy nie pokazały ze strony kierowców Ferrari za wiele, ale może w drugich się to uda. Bardzo na musiku mówiąc z ERS-em, ale liczą na to, że nie będzie tak bardzo przydatna ta energia w tym Grand Prix, jak czysta moc jednostki spalinowej, która jeszcze podoła, która jeszcze da radę, a wiedzą, że nie chcą zawieść tifozy. Jestem oczywiście WeBbster, a to jest kolejny odcinek z F1 Managera 2023. Ferrari mnie zaskoczyło w Meksyku, o tym sobie za chwilę porozmawiamy, bo za niespełna dla Was pół godzinki wyścig i dla mnie również.
Take the front.
Więc jeszcze zanim oczywiście rozpocznie wyścig Grand Prix Meksyku, porozmawiamy sobie o kwalifikacjach, które się tam wydarzyły, bo były arcyciekawe, a w tym momencie zobaczymy, jak Charles Leclerc i Carlos Sainz poradzą. Zielone sektory to nie są same żółte ze strony Charlesa Leclerca chyba były. Carlos Sainz już też kończy swoje okrążenie, blokowane troszkę Charles Leclerc. Zobaczmy Carlos Sainz z nową tutaj częścią w postaci chyba stronków bocznych, które ostatecznie dotarły również do drugiego bolidu na Monzę, ale nie jest najlepiej. Czwarta i piąta pozycja. Zobaczymy, jak to będzie w wyścigu, bo podobnież Mercedes 1 z karą, to chyba Lewis Hamilton, ale on świata na razie nie zwojował, więc no, przenosimy się już do samego wyścigu.
All 10 teams are now getting set up as the drivers prepare to face the 53 laps of the Italian Grand Prix.
Czwarta i piąta pozycja, nic się nie zmieniło. Lewis Hamilton cofnięty, Lando Norris również cofnięty na polach startowych za oczywiście nieregulaminowe części.
Here we are at the oldest circuit in Europe for this, the Italian Grand Prix.
Iskry się posypały, więc możemy ruszać w tym momencie. Nie najlepiej to wygląda. Czy coś jednak jakaś kara była, bo wygląda na to nie.
And it's lights out and away we go.
To jednak czwarty Charles Leclerc, musiałem przez chwilę ze trzeci, ale nie, to faktycznie było czwarte pole startowe. W pierwszego rzędu Perez kontra Verstappen, my troszkę dalej, ale my też przyczajony lis, musi być Charles Leclerc, w tym momencie już wyprzedza starego, doświadczonego Lisa z Oviedo, czyli oczywiście chodzi tutaj o Fernando Alonso. No i chyba tak jak wyścig ruszył, tak też chyba karawana dojedzie, z wyjątkami oczywiście w postaci walki z tutaj Fernando Alonso już potencjalnie pokazuje wszystkie możliwości, jeżeli chodzi o układ napędowy. Tak wygląda to, ERS będzie się zużywać, będzie na musiku, ale dopiero w Singapurze postanowiłem przyjąć karę, bo stwierdziłem, że po prostu w tym momencie nie warto ryzykować na ten moment, bo wydaje mi się, że to nie jest tak super opcja, jaka mogłaby być. A porozmawiamy sobie w tym momencie o kwalifikacjach, jakie się wydarzyły w Meksyku, bo były arcyciekawe od samego Q1 do Q2 i w Q3 również mieliśmy ciekawe tutaj rzeczy, które warto szybciutko powiedzieć, więc przechodzę Q1. No właśnie, Sargeant, który nie zrobił ani jednego czasu, de facto zrobił dwa, ale nie zrobił żadnego. Tłumaczę dlaczego. Otóż na pierwszym sobie wyjechał, A na drugim został wypuszczony w tłoku, znaczy to też ponarzekał, że został wypuszczony w tłoku. No i jak został tak też wypuszczony, tak też gdzieś znowu mu zdarzyło wyjechać. O ile w pierwszym to była mocna kontra, tak w drugim to był po prostu wyjazd tam niedaleko zakrętu Roberta Kubicy. Lando Norris kompletnie nie poskładał jednego okrążenia, potem kompletnie nie radził sobie w drugim okrążeniu, przegrzał opony, kompletnie mu samochód odkleił w tym drugim sektorze, gdzie miał po prostu, tam miał zrobić coś, a nie zrobił absolutnie nic i wyszło jak wyszło, że niestety bez jakiejkolwiek możliwości odpowiedzenia na to, co by się wcześniej stało, bo po prostu ze znakiem zapytania Lando Norris, czy on miał jakieś problemy, czy jakieś uszkodzenia, czy coś się tam w ogóle wydarzyło.
Just a reminder on DRS. Copy.
O tym nie mieliśmy pojęcia. Stroll, Magnussen, Ocon. Ocon jedynie w sumie można tutaj coś o nim napomnieć, bo on powiedział, zawsze jesteśmy po tej złej stronie barykady. No i coś w tym przypadku musiało być na rzeczy, bo nie udało się Oconowi awansować do Q2. Stroll i Magnussen, tu za wiele historii nie ma w przypadku tych dwóch panów. Stroll jedynie w sumie przeszkadzał w treningu gdzieś tam Carlosowi Sainzowi, który się obracał, prawie zgarnął ze sobą, ale to jest oczywiście historia z treningu, więc nie ma problemu. Taka strategia medy hardy, jeżeli chodzi o nas, nie ma być deszczu żadnego wyścigu, więc możemy sobie tak spokojnie pojechać, zobaczyć tempo. Leclerc, Alonso w ogóle jakie ma teraz tempo, jakie on ma opony? Też softy, ale widzimy, że Alonso walczy tutaj z Red Bullami. Russell wyprzedził Sainza, ale Sainz się trzyma dosłownie na dyfuzorze. Kierowcy z Wielkiej Brytanii i w tym momencie już wyprzedził Sainz, więc to wygląda po prostu na ten moment dobrze. No i dobra, przechodząc dalej, to Q2 wyglądało tak. Tsunoda, który oczywiście startuje z końca, bo sobie przyjął wszystkie możliwe kary, jakie się tylko dało, jeżeli chodzi o komponenty. No ale sobie awansował do Q2, żeby sobie awansować, nie? No i potem sobie nie zrobił czasu, bo chciał tylko Ricciardo pomóc, przejechał, Ricciardo pomógł, na razie cześć, pomachał łapką i powiedział fajnie, odpaść w Q2, bo w sumie czy ja będę, nikt inny kary nie zgłosił, a jak zgłosi po mnie, to i tak będzie startować za mną, czy też speed lane, więc już o to nie ma co się martwić. Alboniasty, Alonso, Hülkenberg i Gasly. Albon z problemami kompletnymi, bo o ile tor powinien siedzieć w miarę, bo jest mega długa prosta i jednak coś tam też jest do ugrania, tak potem nie było cudów, nie było rewelacji, nie było fantastycznie. No i przełożyło się to ostatecznie na to, że no po prostu najlepiej sobie kierowca z Williamsa nie poradził, również sobie tak średnio poradził, praktycznie można powiedzieć o kim? O Alonso, którego w sumie jako tako realizator nie przedstawiał, on tam się tylko 1/10 względem Q1, gdzie wszyscy mniej więcej o 0,4 poprawiali i coś zgasło tak jakby w Astonie i dalej Alonso to pokazuje, że czegoś tutaj nie ma w tym samochodzie i no taka smutna prawda się wytworzyła na temat tego samochodu na ten moment. Sainz się bije z Russellem, Leclerc chyba zaczyna odrabiać do Alonso, tak mi się wydaje, tak powolutku te opony chyba zaczęły u nich puszczać, gdzie u mnie jeszcze są w miarę w dobrym użyciu i to będzie się takie powolne, ale zbliżanie się to jest warte odnotowania, że się zbliżamy, a nie odstajemy. Martwi mnie Russell, który jest na hardach, a potencjalnie jest 2,8 sekundy za nami, a nie, to jednak się chyba nie zbliżamy, bo już ponad 5 sekund wybiło. Myślałem, że się zbliżamy, bo było 4,7 chyba, czy coś. Nie, no tak różnie to wygląda. Zobaczymy, kiedy mamy pit stopy i zobaczymy, jak to będzie wyglądało. Na razie pewność u Leclerca dosyć spoko, pewność u Sainza bardzo wysoka, to jest oczywiście zaleta. No i dobrze, no to jeżeli chodzi o tych panów, to chyba odhaczone, bo Gasly też cudów tam nie pokazał. Możemy sobie przejść teraz płynnym krokiem do Q3, gdzie się najwięcej działo. I tutaj chcę zacząć od cofnięcia moich słów na temat tego, że Alfa Romeo powiedziała, że znaleźli coś w samochodzie. Chyba faktycznie coś znaleźli, tylko nie udało im się tego w USA zaprezentować, to znaczy nie mieli 3 treningów, żeby to dostroić. No jak już to dostroili, to widzimy, że wchodzą do Q3 i tutaj można myśleć o punkcikach i oddalania się od Williamsa i Haasa na końcówce sezonu. Gdyby jakieś przypadkowe Grand Prix na przykład w Brazylii popadało i jakieś nie wiadomo co się wydarzyło, to lepiej jednak mieć to wszystko na jakby to powiedzieć, pod potencjalną kontrolą. I to też tylko pokazuje, jak tutaj dobrze sobie podstawowy podium wywieźć. Zobaczmy, na czym Alonso. Alonso na hardach. No będziemy mieli parę okrążeń świeższe te hardy, tylko jestem ciekaw, kiedy tam pit stopy się zaczynają. No dobra, mniej więcej wtedy. Opony jeszcze wytrzymają, potem na tych hardach będziemy mogli trochę bardziej cisnąć, no to wygląda na dobrze. Więc za chwilę, no widzimy w tym momencie nasz dublecik się robi, ale oczywiście to tak długo nie potrwa. No i dobrze, Perez notuje najlepszy czas, możemy zacząć cisnąć Leclerciem, zacząć trochę agresywnie jechać u Carlosa Sainza, żeby oczywiście tutaj spróbować. Optymalne okno pit stopowe, więc zjeżdżamy na opony typu hard, a za chwilę również będziemy boksować Carlosem Sainzem.
Box now, box.
Ale tu chodzi o to, żeby jak najwięcej wyużyć te opony i chyba tu zielonych sektorów nie będzie, więc dopiero na następnym okrążeniu pojedziemy do boksu w przypadku Carlosa Sainza i to będzie najlepsza możliwa strategia, więc zobaczmy sobie teraz pit stop.
Box is
No nasi panowie od pit stopu nie spisywali się najlepiej, jeżeli mogę tak powiedzieć, to znaczy nie są w najlepszej swojej formie życia, ale będziemy mieli około 10% przewagi, żółta flaga to... Stop!
Big shunt rolling.
Chciałem zobaczyć pit stop Leclerca.
Be very careful.
Konkurent się rozbija. To oczywiście mega dobra nowina dla nas potencjalnie. Przeniesienie tutaj. Tutaj za chwilę trzeba zapodać też mocny tryb na oponach. A nie, będzie już mocny tryb zapodany. I wyjeżdżamy 8 sekund za Alonso, ale mamy nad nim przewagi 11-12% oponiarskości. Więc no tutaj wygląda to dobrze. Oczywiście zwolnimy, nie mam tego świadomość, ale z drugiej strony no warto zakładać ten bardziej pozytywny scenariusz. Carlos Sainz w tym momencie udaje się do mechaników, mam nadzieję, że nie zapomną go przyjąć. Tak jest, nie zapominają go przyjąć, więc zobaczymy sobie jedyny pit stop Ferrari, bo troszkę zmaściłem. No i za chwilę oczywiście Leclercowi również zdejmiemy. I dwa...
Z błędem, a właśnie to chciałem unikać tych błędów, bo w tym momencie wyjedziemy ledwo przed Mercedesem Lewisa Hamiltona, który przecież kary dostawał, gdzie tam nam do Russella. Russell za niedługo też będzie zjeżdżać. Okej, tu już możemy zejść z tym trybem. Tu przeniesienie było odpalone, dobra. Razy 16 w tym momencie, żeby tutaj szybciej się tego wyzbyć i tutaj szybciej dogrzeć te oponki i będziemy mogli jechać dalej. No właśnie, już połowa Grand Prix za nami. Na razie szósta, siódma lokata, więc wygląda to tak se, jak na Ferrari na Monzy. No ale nie chciałem przyjmować kart, no bo potencjalnie z perspektyw, wiadomo, Ferrari, Monza, no to łączenia faktów, łączenia świątyń prędkości Ferrari, które po prostu sam Enzo ogłosił, że aerodynamika jest dla ludzi, którzy nie potrafią zrobić dobrego silnika. No, jakby to powiedzieć, no wiecie, o co chodzi, chociaż aerodynamika jest w dzisiejszych czasach ultra ważna, bo ten współczynnik CX im lepszy, w przypadku im mniejszy w samochodach drogowych, tym lepszy, a w przypadku maszyn, które chodzi w nich o generowanie docisku, to jednak lepszy jest im większy.
So there was a crash.
Jakby ktoś tak pytał, to w tą stronę, ale mówimy tutaj o generowaniu docisku, a nie oporu.
There is debris on track over there.
Chociaż docisk to w sumie równa się opór, ale niekoniecznie tak bezpośrednio. Oj, kolizja pomiędzy Russellem i Estebanem Oconem. To nie wyglądało najlepiej, szczególnie dla Mercedesa, wydaje mi się.
As for the team back in the garage, that was a tough moment to watch.
No dane patrzą, ale co im dane, jak żółta flaga. Russell w tym momencie na tym mógł coś stracić. Może mieć jakieś uszkodzenia, chyba lotki nie ma. Zobaczymy. Nie z tej strony ta kamera ze skrzydła patrzy. No, no, pokaż się. Nie, ma dwie lotki. Nie, ma taką poszczebaconą tą lotkę. Ocon również będzie mieć chyba jakieś tam delikatne problemy. Mogą być niewidoczne na pierwszy rzut oka, ale jakiś sidepod czy coś takiego może być uszkodzone, więc tutaj kara dla Ocona. Nie wiem, kto się w sumie wciskał, nie przyjrzałem się całemu incydentowi, bo się patrzyłem z szeroka jazda kierowcy.
Yeah, I did a mistake.
Sainz, nie zawodź mnie teraz w takim kluczowym momencie.
And now?
No i dobra. Zhou, Bottas dostali się do Q3 i tutaj coś zgasło, ale no nie wymagajmy od Alfy Romeo, która przed chwilą nie potrafiła wychodzić praktycznie z Q1, odpadał jeden kierowca, że oni nagle cuda zrobią. I wejście do Q3 dwóch samochodów, uważam, że to jest i tak do odtrąbienia wielki, ale to przewielki sukces, więc tu proszę jakby z tą taką nawiązką liczyć, że ale przecież mogli coś lepiej, ale z drugiej strony i tak wydołali bardzo dużo. Piastri, który... Właśnie, McLaren wydaje mi się, że to jest ten tor, gdzie nie będzie mieć tempa. Te wolne zakręty, te szybkie i ta długa prosta chyba nie leżą, tym bardziej, że są wysoko nad poziomem morza, więc może to którymś samochodom po prostu nie za bardzo leżeć. Russell w tym momencie daleko, daleko za nami, więc ta perspektywa się oddala, jeżeli chodzi o tamtego kierowcę. My trochę możemy przycisnąć, póki jeszcze paliwo mamy, to warto to zrobić. I myślę, że u Leclerca za chwilę moglibyśmy, tylko szukam, gdzie jest Leclerc. Tak, jak skończy to okrążenie, to polecimy na pełnym, żeby spróbować przy okrążenia powalczyć. A potem wrócimy do żółtego u niego. Dobra, i w tym momencie Leclerc nie zawieź mnie, przeniesienie oczywiście w twojej dostępności, w całej szerokości.
Następnie mamy Lewisa Hamiltona, który jest przed oczywiście kierowcą z pusta bateria ERS-u, no spoko, razy 8. Najszybsze okrążenie. O to nam właśnie chodziło, it is what it is. Jest co jest, ale z drugiej strony jest to bardzo dużo. Zbliżyliśmy się do Alonso, zobaczmy, jak tam oponiarskościowo. 10% ciągle różnicy, więc pod koniec wyścigu będziemy mieli delikatną przewagę, co oczywiście może nas promować na podium, ale Verstappen... A gdzie jest Perez w ogóle? What is Perez? Aha, 0,2 przed Verstappenem, dlatego oni się nakładają tutaj i dlatego ich nie widziałem. Dobra, u Sainza możemy w tym momencie, wydaje mi się, odpuścić, bo tutaj cudów nie będzie. Paliwo również trzeba odpuścić i tak samo u Leclerca. Dobra, i tak to też wygląda, że Lewis Hamilton cudownego tempa nie wydołał, ale z drugiej strony jego teammate też 0,2 za nim, więc ten Mercedes... Kombinacja oczywiście na medach startowali niektórzy w Q1, to też mogło się opłacić, mogło się nie opłacić, ale z jakby dwie strony barykady patrząc, uważam, że jednak Mercedes też chyba nie lubi tej wysokości nad poziomem morza w tym sezonie. O ile wtedy w przypadku Brazylii i Meksyku spisywali się świetnie.
There is a crash. Watch out for debris.
Oj, konkurent się rozbił. Piastri, wypadek w zakręcie numer 5.
Right, we're down at turn 5.
I tutaj chyba wyleciał.
Oh, and there wasn't a lot that could be done to avoid crashing into the barrier.
Tak, jest, wyleciał, rozbił tylne skrzydło, czy nie rozbił? Czy jak mocno się rozbił, w ten sposób powinienem zapytać. Jest Piastri? Tu jest. No nie ma kawałka tylnego skrzydła, więc to raczej nie będzie już najprzyjemniejsza jazda. Nasz Leclerc zaczyna odrabiać do Fernanda Alonso, to jest miła rzecz. No właśnie, więc jeżeli chodzi o tegorocznego Mercedesa, to oni pozmieniali dużo rzeczy. Okej, jest dużo lepszy, to trzeba powiedzieć. No ale w przypadku wysokości nad poziomem morza tutaj już tak nie bryluje, nie króluje, nie jest taki aż cudowny, jak był w zeszłym sezonie. Więc tutaj mówię, Hamiltona trochę spisuje, że słaby wynik, ale to jest niestety przez to, że Ferrari coś chyba znalazło. Coś znalazło od Monzy i widać, że oni w tej drugiej części sezonu coś po prostu szukają w tym samochodzie, coś sklejają lepiej, ale to tak samo było mówione, że oni coś tam znaleźli, że da się lepiej ten samochód ustawiać. I faktycznie jak jest weekend sprinterski, to jak nie zepsują ustawień, to potrafią wygrać kwalifikacje. I teraz pokazują to w zwykłym weekendzie, że też potrafią wygrać kwalifikacje. Okej. Warto też powiedzieć to, co powiedział Leclerc. Ten tor jest dziwny pod tym względem i ogólnie zachowanie opon na tym torze jest ultra dziwne, bo z jednej strony pojechałem fantastyczne okrążenie, a przejeżdżam kolejne, które wydaje mi się, że może być lepsze i tracę pół sekundy do tego i jest takie, ale skąd? Więc tutaj już wchodzimy w tą czołówkę i czołówka to oczywiście Sergio Perez pokonany przez Daniela Ricciardo w Alfie Tauri. Chłop po prostu musiał po kontuzji Amerykę sobie przejechać, wychillować się i teraz ruszył z bomby. I na czwartym polu Alfa Tauri uważam, że to jest zdecydowanie powyżej oczekiwań, ale to może coś być w tym samochodzie takiego świetnego, że oni się po prostu dobrze czują na wysokości Śnieżki wzwyż, <laughs> jakby to powiedzieć, jeżeli chodzi o wysokość nad poziomem morza. Więc tutaj Ricciardo, kolejna szpilka w stronę Pereza myślę może być wbita, bo jeżeli przegrywasz z siostrzaną ekipą, Około 50 tysięcznych, no to nie wygląda to tak najlepiej na samym papierze. Leclerc już przed Alonso, tego nie przyuważyłem ja, wy już pewnie oczywiście widzieliście. Więc mówię, to wygląda bardzo dobrze z perspektywy oczywiście tutaj kierowcy z antypodów. No i jakby nie powiedzieć, no fantastyczny wynik na Alfa Tauri. I przechodzimy teraz do Charlesa Leclerca i Carlosa Sainza. Gdzieś tam Carlos powiedział, że nie poskładał idealnie. Max Verstappen w pierwszym przejeździe w Q3, który był ostatecznie decydujący, coś tam się poodbijał na tych tarkach. W tym drugim nie wydołał tyle, ile trzeba było. No i brakło ostatecznie koło 1/10 Verstappenowi. Wcisnął się pomiędzy kierowcę Ferrari a kierowcę Alfa Tauri, jak to brzmi w ogóle. Ale nie było magii od Maxa Verstappena na tym torze. Po prostu wydaje mi się, że ten tor coś ma więcej w sobie niż nam się wydaje i to jest to wymaganie i mówił, kiedy trzeba już docisnąć, on chce nacisnąć, to on wie, że uślizgnie się, bo samochód nie ma takiego docisku, jakby on chciał, więc tu jest problem, mówi, w tym samochodzie, że i to nie tylko w jego samochodzie, tylko mówi we wszystkich, że zapewne tak było, że jeżeli chcieli docisnąć, to już nie było takich cudów, nie było rewelacji, tylko jednak się coś tam psuło. Na Monzy Perez z Verstappenem się próbuje tutaj pojedynkować, no trochę taka walka jak Ricciardo z Norrisem, niby Ricciardo wolniejszy, ale zespół mówi coś innego, nie? Okej, paliwo wróć. Z tym paliwem tak kolorowo nie jest. Okej, dobra. Oszczędzaj paliwo w takim razie, Carlosie, bo widzę, że tu może być przypał.
And all good. Lift off.
Tym bardziej, że nie masz pleców. Bardziej bym się martwił o plecy o Charlesa Leclerca, więc oczywiście tutaj pomogę mu przeniesieniem, pomogę mu oczywiście najlepszym możliwym dostępnym trybem opon.
So deployed, deployed.
A ty, Sainz, bez pleców żadnych, więc możesz jechać spokojnie, powoli.
Yeah,
Dobra, zobaczymy na ostatnim okrążeniu walkę. Fernando Alonso od zewnętrznej nie poatakuje. Nie poatakuje i w tym momencie zobaczmy opony. 9% różnicy, więc nie powinno to wyglądać tak wcale źle. 0,3 lepiej ostatnie okrążenie, ale to sprawą pewnie DRS-u. W tym momencie widzimy, że kiedy już Charles Leclerc przyspieszył, no to przyspieszył na dobre i Fernando Alonso bez jakiegoś tam polotu. Więc Ferrari coś się odbija, coś tam działa, Fred Vasseur działa. Albo to jest, on sam był zaskoczony, ale się nie dziwię, bo Ferrari raczej nie prezentował tempa, żeby magicznie zdobyć pole position i w ogóle pierwszy rząd.
Perez has crossed the line first.
No umówmy się, pierwszy rząd się nie zdobywa przypadkiem, tak powiedzmy świetnym samochodem, czy też słabym, to zależy, na jaką perspektywę spojrzymy. Charles Leclerc w tym momencie ukończył na drugiej, wróć, na trzeciej pozycji. Drugi zespół, jaki dzisiaj ukończył, to jest oczywiście Ferrari.
Okay, and checkered flag.
Pierwszy był Red Bull, drugie powiedzmy w kolejności Ferrari, następnie
So confirm PT.
nice one, guys.
Aston Martin i znowu Ferrari się pojawiło, więc trochę tak rozbite pod względem
The car was incredible today, really.
Nice race.
10 sekund. Błąd w pit stopie i ten Sainz, który nie dowodzi w kluczowych momentach, to znaczy nie ma takiego tempa jak Leclerc, nie ma tej magii, ale jest stabilny, jest równy, więc widać, gdy Ferrari się rozwinie, to może być coś dobrego.
Checkered flag. P5. Really solid race. You try everything. Good job.
We tried our best, I think.
Mówię, jestem pełen zaciekawienia, jak ten wyścig się potoczy, bo wydaje mi się, że to może być jeden z ciekawszych wyścigów w tym sezonie, bo będzie zarządzanie oponami, będzie wyprzedzanie i będzie przede wszystkim wymieszanie tych różnych zespołów, więc Proszę Państwa, no za 20 minut, za 15, za 30 obejrzymy świetne Grand Prix i życzę tego sobie i Wam.
Yeah, good job, guys.
I na ten moment w sumie możemy kończyć, więc możemy przyspieszyć czas. Trzecie i piąte pole, ja tam chyba zadeklarowałem drugie, więc trochę się przestrzeliłem. Dobra, widzieliśmy to już tyle razy.
A really strong drive from Sergio Perez there.
What a brilliant race that was for the team.
Przepraszam, tego nie widzieliśmy. Sergio Perez, aż zobaczcie, jak on wygląda podium.
They just did everything right, the driver included, of course.
Następna oczywiście runda, czyli Singapur.
We may see these kind of scenes a lot in Formula One, but it's easy to forget just what it means to the whole team.
Wynosimy się już z Europy na stałe, na dobre i... No właśnie, tutaj pytanie jest dla tych, którzy dotrwali.
Out and onto the podium steps Charles Leclerc, the driver from Monaco, really deserving of that top three spot.
Czy będziecie chcieli drugi sezon tego menadżera? Czy wam się na tyle ta gra podoba, czy jednak jest taka średniawka i stwierdzacie, weź rzuć inną serię, weź cokolwiek innego i będzie fajniej.
The podiums just keep coming this season.
Max Verstappen ewidentnie niepocieszony.
What a sensational driver we've been watching.
Nie wiem, co to jest za mechanik. Sergio Perez mega zadowolony. Charles Leclerc tak na dwa razy.
And that, right there, is a picture-perfect end to this weekend in Monza.
No i ładnie się panowie leją szampanikiem. Jeżeli chodzi o pit stopy, to cudów u nas nie było. Trzecie i piąte miejsce, więc 26 punktów dopisujemy. W kierowcach ciężko tutaj szukać, bo jednak Red Bull nam ucieka. Już prawie 100 punktów, gdybyśmy oczywiście, no 20 mniej, czyli 80. No ale oni mają dużo więcej, oni mają 11 wygranych, gdzie my mamy tylko 4. Miejsca na podium mamy bardzo podobne, jeśli okrążeń mamy więcej, pole position mamy również więcej, co jest ciekawostką, ale no nie da się mieć wszystkiego absolutnie i tu wygląda na to, że pole position nawet ma więcej Leclerc niż Verstappen, ale co z tego, skoro nie daje to wymiernego rezultatu. Na razie królem sprintów jest Sergio Perez, tak jest. I możemy sobie przejść do DHL Fastest Lapa. Tutaj jedynie Ferrari, a piątej pozycji się zakołowaliśmy. To jednak słabe pit stopy były, słabo ogólnie poszło wszystkim. Zobaczymy. I wyprzedzamy Mercedesa. Tym samym Mercedes nie dowiózł żadnego punktu w DHL Fastest Lapach. Tutaj było, w sumie to był dobry pit stop rzekomo. No dobra, o tym nie rozmawiajmy. Kierowca testowy wystąpił w treningu, czasami wrzucam tam Giovinazziego, niech sobie pojeździ. Tu się oczywiście nie udało tylko tego gwarancji wyniku, bo tutaj dałem P2, mogłem dać P3, tak jak zawsze dawałem, ale chciałem zobaczyć, czy może jednak się uda ograć jakiegoś Red Bulla, ale nie udało się kompletnie, więc no trudno się mówi i żyje się dalej. Kolejna produkcja, ale to już wszystko dojdzie, kiedy trzeba będzie, ja już sobie to wszystko poogarniam. Mam nadzieję, że się podobało. Singapur już w sumie za niedługo, bo tydzień z haczykiem, tutaj jakieś głosowanie będzie, no to zobaczycie wyniki już głosowania po Singapurze. No i co? To oczywiście był menadżerek, ja byłem ja i co, do następnego, do usłyszenia, do zobaczenia. Na razie, cześć, siemano.